Cześć, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj chcę podjąć temat nie inwestycyjny, nie związany z rachunkowością, ale związany z organizacją logistyki w mikro wydawnictwie autorskim. A więc zapraszam do oglądania twórców, te osoby, które na moim blogu, vlogu spotkały się już z treściami typu, jak wydać swoją książkę, jak napisać swoją książkę. Jak wystartować z self-publishingiem? Dlaczego podejmuję ten temat? Ano dlatego, że po prostu widzę ze statystyk mojego bloga lesławniemczyk.pl. że na moim blogu, wlogu szukacie także takich treści. Więc głównie na moim blogu i wlogu są treści związane z rachunkowością inwestycyjną, rachunkowością finansową, rynkiem kapitałowym i tak dalej, ale także od czasu do czasu. Wrzucam taki mój pamiętnik, jak właśnie publikowałem, jak pisałem swoje książki i dzielę się moim know-how w tym obszarze. A przecież jest ono niebagatelne. Napisałem i napisałem 10 książek. Część z nich wydałem w systemie self-publishingu. Prowadzę jako twórca internetowy swoją działalność już. Kilka lat, no i jestem w trakcie pisania 11 książki, która ukaże się wkrótce. A więc zapraszam dzisiaj te osoby, które marzą o napisaniu swojej książki, może myślą o kursach online, o e-bookach i chciałyby trochę od kuchni dowiedzieć się, jak to robić, po to, aby uniknąć takich najbardziej podstawowych błędów i zacząć już, jak to się mówi, z wysokiego C. Zapraszam do słuchania i oglądania. Wydaje się, że w tym roku, w lecie 2025 roku, na rynkach kapitałowych dość dobrze sprawdzi się zasada sell in May and go away. A zatem otwiera się nam takie okno czasowe, które właśnie możemy wykorzystać do omówienia tematu wydawniczego. Tak jak mówiłem, moje statystyki pokazują, że bardzo długo. Zatrzymujecie się na tych moich treściach związanych z dzieleniem się know-how wydawniczym. Ja to widzę w statystykach. Chcę powiedzieć, że ten odcinek jest dla osób, które już zrobiły pierwsze kroki, odrobiły zadanie domowe jako self-publisher. Zatem uważam, że wydanie w systemie self-publishingu drukowanej książki to nie jest etap dla całkowicie Początkującego twórcy, uważam, że jeżeli jesteś takim naprawdę na etapie zerowym twórcą, to powinieneś zacząć od produktów typowo cyfrowych, a więc kurs online lub e-book. Najlepiej, jeżeli tego e-booka przetestujesz na platformie Amazon KDP, tam bezkosztowo możesz jakby zacząć sprzedawać swoje książki w systemie pojedynczego druku pod zamówienie klienta. Link do tego typu materiałów znajdziesz w opisie tego filmu pod spodem. Natomiast ten dzisiejszy materiał jest jak gdyby dla tych twórców, którzy już mają przetestowane e-booki albo mają swoje kursy online i teraz chcą tą ofertę uzupełnić o książkę drukowaną. Podzielimy sobie to na co najmniej trzy etapy. Więc zaczniemy od takiego najbardziej podstawowego etapu sprzedaży incydentalnej, potem przejdziemy do etapu drugiego, wtedy kiedy ta sprzedaż zaczyna, nazwijmy to, stabilizować się, krzepnąć i już masz codzienną, ale, ale w niewielkich ilościach sprzedaż, może z, z jednodwudniowymi przerwami ewentualnie i przejdziemy na samym końcu do takiego etapu, kiedy po prostu już masz... Ewidentnie codzienną sprzedaż na kilka, kilkanaście pozycji książkowych. Oczywiście na samym początku, jako twórca internetowy, musisz przemyśleć swój model działania, a więc przede wszystkim z jakiego systemu CRM będziesz korzystać. Ja osobiście korzystam z Publigo i jestem z tego zadowolony. Natomiast drugą rzecz, którą musisz rozważyć, to to czy magazyn chcesz prowadzić samodzielnie, magazyn i sprzedaż twoich książek, czy też chcesz ją przekazać do zewnętrznej firmy logistycznej i korzystać z usługi fulfillment, fulfillment order. Ja zdecydowanie wolę te rozwiązania kiedy podstawowe funkcje przedsiębiorcy realizuje samodzielnie tak jak prowadzę sam swoją księgowość pełną księgowość spółki zo tak samo mam ambicje prowadzić i rozwijać swój własny magazyn i zasadniczo ten odcinek jest dla tych osób które także chcą samodzielnie sprawdzić się w roli organizatora sprzedaży i magazynu swoich książek Zatem pierwszy etap. Zarysujmy jego tło. Masz już system CRM, zaczynają wpadać Ci pierwsze zamówienia, ale oprócz książki masz także kurs online lub e-booka i te produkty cyfrowe, nazwijmy to stabilizują Twój rachunek zysków i strat. Więc już wiesz, że możesz unieść dodatkowe koszty związane z samodzielnym wydaniem Twojej książki. Co trzeba zrobić? No, przede wszystkim, w zależności od formatu Twojej książki, musisz sobie kupić koperty bąbelkowe, mniejsze lub większe. I zaczynamy od adresowania ręcznego i na przykład współpracy z Pocztą Polską. Od razu zasygnalizujmy, jakie tutaj mogą pojawić się problemy. Plusy Poczty Polskiej są takie, że Książkę możesz wysyłać listem priorytetowym, ale niestety jest to przesyłka nierejestrowana i ostatnio poczta polska miała spore opóźnienia trzymamy wszyscy kciuki za Pocztę Polską. Wierzę, że to przedsiębiorstwo się pozbiera, bo ma ogromny potencjał, ogromną tradycję, ale jeżeli zdecydujesz się na Pocztę Polską, no to możesz się spodziewać tego, że niektórzy twoi klienci będą zniecierpliwieni i będziesz dostawał maile, gdzie jest moja książka. Jeżeli sprzedajesz, załóżmy, 2-3 książki w tygodniu, tak, to możesz wziąć na siebie taki balast, że po prostu część Twoich klientów będzie do Ciebie mailować, a Ty będziesz ich zapewniał, że spokojnie, spokojnie, książka już jest wysłana, załóżmy, jak nie pojawi się w ciągu tygodnia, to wyślę drugą in -postę. Proponuję zaczynać od tego, bo nie, nie musisz wiązać się z Pocztą Polską żadnymi dodatkowymi umowami. Oczywiście jeszcze minus jest taki, że jeżeli Twoje książki są... Yy, duże i ciężkie, tak? Także na przykład tak jak ta moja rachunkowość inwestycyjna, to taka koperta bombelkowa może być niewystarczająca, bo zdarzyło mi się, że cięższą książkę na samym początku wysyłałem takimi kopertami bombelkowymi i załóżmy, jak dostałem zwrot tej książki, to łapałem się za głowę, w jakim stanie była ta książka, ale te sprawy pakunkowe omówimy sobie już jak gdyby w drugim etapie. Drugi etap. Twoja sprzedaż zaczyna się stabilizować i jest codzienna, jest regularna. Może sprzedajesz jedną książkę dziennie, dwie książki dziennie, może jest tam jakiś dzień z przerwą, a nawet dwa, ale generalnie zaczynasz widzieć, że ta sprzedaż po prostu ma sens i coraz więcej czasu zajmuje ci ręczne adresowanie, i coraz większą uwagę przykładasz do tego, w jakim stanie. Klient otrzyma zamówioną książkę. Więc dla cięższych książek, większych książek, musisz zamówić sobie takie kartoniki. One w handlu nazywane są owiki multi-mail. Tak? Tu wkłada się książkę i możesz złożyć fajne pudełeczko. Do tego taśma pakowa i możemy przejść do zagadnienia adresowania. Moim zdaniem dopóki twoja sprzedaż naprawdę nie nabierze wyraźnych rumieńców, nie idź jeszcze w koszty i po prostu kopiuj dane adresowe klientów do pliku tekstowego. Możesz sobie zrobić prostą tabelkę, załóżmy na kartce A4, zrobić sześć okienek i tam po prostu robić kopiuj-wklej. Przekopiowujesz adres twojego klienta, kupujesz Kangurki, tak zwane kangurki. Takie koperty przeźroczyste. Koperty, które można naklejać jednostronnie na kopertę. Tutaj się zdziera papier, który zabezpiecza klej, i po prostu przyklejamy taką kangurkę. A do środka wstawiamy zaadresowaną. Kartkę papieru. To jest ten drugi etap, i przypuszczalnie na tym etapie zacznie Cię korcić współpraca z Impostem, bo po pierwsze zaczną męczyć Cię maile od klientów, gdzie jest moja książka wysłana pocztą, i gdzie jest ta książka, i czy Pani ją wysłał, czy Pani ją wysłała. A po drugie, będziesz chciał mieć dokumentację, cyfrową dokumentację, że wysłałeś książkę, wiesz, co się z tą książką stało. Więc tutaj trzeba się po prostu skontaktować z handlowcami Imposta. Oni zaproponują ci umowę w zależności od Twoich miesięcznych zamówień. Ale na samym początku możesz także korzystać z menadżera paczek Imposta w systemie prepaid. Ok, zatem przechodzimy do trzeciego etapu, który chcemy omówić. Mamy sprzedaż regularną, która zaczyna się skalować, czyli wysyłamy już codziennie od kilku do kilkunastu książek. Wówczas no, ten cały proces musi być coraz lepiej zorganizowany nie tylko po to, żeby się nie wkradł bałagan, żeby nie wkradł się chaos, ale także po to, aby jak najmniej Twojego czasu. Było zużywane, bo przecież jako twórca, i nie tylko jesteś od obsługi wysyłek, to może zajmować kilka procent Twojego czasu, ale Ty musisz się poświęcić tworzeniem kolejnych produktów, prowadzeniem digital marketingu i realizacją innych obowiązków administracyjnych. Na przykład ja przecież jeszcze też prowadzę księgi rachunkowe swojej spółki Zo, więc ten czas w pracy muszę bardzo racjonalnie Porcjować. A jak wiadomo dla pokolenia Z, ja co prawda jestem boomerem, rocznik 75 dla pokolenia Z coraz ważniejszy jest work-life balance, więc to wszystko też przecież musi być ujęte w jakieś karby czasu. Ja lubię wychodzić z pracy o 15 po to, żeby mieć swoje prywatne życie. Więc przechodzimy do omówienia trzeciego etapu. Na początek fajna informacja. Mój dostawca CRM-u, czyli Publigo, w ostatnich miesiącach nie ukrywam, że także pod moim wpływem wprowadził nowy, nową funkcję w Publigo i ta funkcja to integracja z InPost. Oczywiście wcześniej ja tam mogłem sobie przekopiowywać dane z, z CRM-u do menadżera paczek w InPost, no ale było to troszeczkę siermiężne po prostu takie kopiuję wklej natomiast teraz jest to w pełni zautomatyzowane. Nie będę Państwu pokazywał, jak to wygląda na moim monitorze, nie będę po prostu zgrywał monitora, tylko ewentualnie tam gdzieś jakieś fragmenty obrazów pokażę, bo przetwarzam tutaj dane osobowe, adresy moich klientów i no nie będę sobie sam strzelał w stopę lub w kolano, żeby to wszystko pokazywać, ale uwierzcie mi Państwo, że teraz siedzę przed moim CRM-em, tutaj patrzę na mój monitor, tu widzę moją drukarkę, tu widzę moją klawiaturę. Zatem teraz spróbuję Państwu to zasumulować, pokazać jak gdyby w czasie rzeczywistym, ile czasu trwa proces polegający na tym, że systemu CRM wyeksportuje plik do Excela zawierający dane adresowe moich klientów i potem zaimportowanie tego pliku do menadżera paczek w InPost i tym samym wydrukowanie etykiet termicznych. Oczywiście, żeby drukować etykiety termiczne musicie sobie Państwo kupić najlepiej przez internet małą drukarkę do drukowania etykiet termicznych. Ja nie będę pokazywał tego urządzenia, które mam tutaj, bo nie będę reklamował firm, nie mam w tym żadnych, żadnego interesu, ale taka drukarka to jest koszt od około 300-400 zł. wzwyż. I przyznam się, że według mnie nie ma sensu kupować jakichś bardzo drogich urządzeń tego typu. Czyli budżet 300-400 zł powinien rozwiązać ten problem od strony sprzętu komputerowego. Dobrze, drodzy Państwo, więc teraz trochę tak zbliżę się do mojego komputera i spróbuję Państwu to pokazać. Widzę teraz mój CRM. Przechodzę do zakładki sprzedaż. Tam będę miał zakładkę dostawy Impost. Te fragmenty, gdzie nie ma danych osobowych moich klientów, przekopiuję jako obrazy. Teraz wystarczy, że na samym dole tego ekranu, który widzę, kliknę sobie przycisk eksportuj na potrzeby Impost. Ten przycisk teraz państwo widzicie jako Obraz, i w ten sposób już w, na moim komputerze w menadżerze plików w folderze pobrane będę widział taki Excel z przygotowanym eksportem, importem danych do menadżera paczek. Zatem to jest w sumie jedno kliknięcie w systemie CRM, żeby już mieć przygotowane dane do Prowadzenia do menadżera paczek. OK, teraz przechodzę na stronę imposta, loguję się do mojego menadżera paczek, klikam wyślij przesyłki, tutaj jest taki button, taki przycisk import z pliku, klikam sobie ten import z pliku, na samym dole klikam wybierz plik, szukam tego pliku w folderze pobrane. Podgląd pliku. Sposób nadania. Wybieram, że chcę, żeby po paczki przyjechał do mnie kurier imposta. W ciągu 2-3 godzin pojawia się u mnie kurier imposta. Klikam button zatwierdź i wydrukuj. Klikam pobierz etykiety w formacie A6. Klikam drukuj. Otwiera się. Drukarka, wybieram drukarkę do drukowania etykiet termicznych. Klikam, klik. To są przykładowe, żeby tutaj nie, nie marnować papieru, bo tak naprawdę te dzisiejsze przesyłki już wysłałem. Nie pokażę tutaj danych osobowych, bo jest za daleko. Zobaczcie Państwo, to są przesyłki do paczkomatu. To co ważne, to są do wyrzucenia tylko na, na potrzeby tego filmu, je wydrukowałem. To co ważne, tutaj w stopce z indeksem Z mam numer zamówienia, a z indeksem P mam numer asortymentu, czyli numer nazwijmy to magazynowy. Czyli mając takie... Wydrukowane termiczne etykiety. Ja już nie muszę zaglądać do mojego systemu CRM, tylko mogę wziąć się do ręki i iść bezpośrednio na magazyn, bez komórki, bez komputera. Może też wcześniej o tym powinienem powiedzieć, że już w momencie, kiedy Twoja sprzedaż jest regularna i zaczynasz ją skalować do Wysyłki kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu książek dziennie, to powinieneś zorganizować sobie jakiś mały mikro magazyn. Na samym początku, kiedy masz załóżmy kilkadziesiąt, kilkaset książek, może wystarczyć twoja jakaś tam komórka lokatorska. Kiedy zrobi się tych książek od kilkuset do kilku tysięcy, to może jeszcze wystarczyć twój garaż. Pod warunkiem, że będzie opróżniony i posprzątany, ale już tam będzie ciasno. Natomiast już od takich nakładów kilkutysięcznych potrzebujesz zorganizować swój mały magazyn, czego ci bardzo życzę. Ja właśnie jestem na etapie organizowania takiego dla siebie mikro, małego magazynu, ale już nie ani w komórce, ani w garażu, tylko w specjalnym, osobnym pomieszczeniu. Na zakończenie, jeszcze chcę powiedzieć, że kiedy ta Twoja sprzedaż będzie i regularna, i coraz większa, to także pomyśl o tym, że tak naprawdę Twój klient nie kupuje produktu. Dzisiaj marketerzy coraz częściej twierdzą, przekonują nas, że klient dokonując zakupu na Twojej stronie uczestniczy w pewnym procesie. Oczywiście w ten proces zaangażowane są jego emocje, twoją rolą jest to, aby zaspokoić jego potrzeby, zachcianki, żeby on się czuł zaopiekowany, więc bardzo fajną rzeczą jest to, co nazywa się over delivery. Załóżmy, u mnie, kiedy klient kupuje jakiś droższy kurs, to nie ma problemu, żeby zamiast otrzymaniu dwóch, trzech książek, które są sztywno przypisane do tego kursu, żeby mu tam spakował jakieś jeszcze dwa gratisy, jakieś książki dla niego, czy na prezent, czy na, dla, dla rozrywki, jakieś lżejsze książki. Natomiast też ostatnio, kiedy ta moja sprzedaż już nie, na to mogła pozwolić, zainwestowałem sobie w taką taśmę z brandem, czyli jak już klient będzie wyciągał z paczkomatu tą paczkę, którą do niego zaadresowałem i wysłałem, to wiadomo, że to jest Niemczyk.pl, że to są kursy online i bestsellerowe podręczniki, czyli te taśmy, to pakowanie, indywidualne pakowanie ma podkreślić to, że, że klient jest jakby w całym procesie zakupowym i to jego pozytywne nastawienie do Twojego przedsiębiorstwa, do Twojego mikrowydawnictwa autorskiego masz podtrzymywać, nawet jeżeli to jest odrobinę droższe. Od razu zasygnalizuje, że sens Zamawiania sobie takich taśm jest wtedy, kiedy pojedynczo zamawiasz co najmniej 36 albo nawet 72 taśmy. Więc na samym początku, kiedy Twoja sprzedaż jest incydentalna albo nawet regularna, ale raczkująca, zostań przy taśmach pakowych szarych, cięższe książki pakuj w owiki multimail żeby były chronione w przerzucaniu, w transporcie. Natomiast w momencie, kiedy ta sprzedaż zacznie już tak krzepnąć i będzie coraz fajniejsza, kolejny etap, zainwestuj i albo zamów te brandowe taśmy, albo może zamów jakieś indywidualne owiki multimail z jakimś nadrukiem. Tutaj rozwiązań jest bardzo dużo. Zawsze starajmy się dopieszczać naszych klientów. Mam nadzieję, że to co najważniejsze Wam przekazałem. Te przykładowe adresówki niszczę, bo to tylko było wydrukowane na potrzeby tego odcinka, a nie można sobie robić bałaganu w biurze. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania to prywatnie proszę wysyłać do mnie wiadomości albo w komentarzu. No i też będę widział po statystykach mojego bloga, vloga, czy te treści są dla Was interesujące. Myślę, że to się zaczyna układać w fajną taką serię dla self-publisherów i w tym roku może gdzieś tam pod koniec. Roku kalendarzowego do tego wrócimy, a jeżeli nie, to już w kolejnym roku jakiś odcinek się pojawi. Dziękuję serdecznie. Serdecznie dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli tego nie robicie, bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wsparcie, które mi okazujecie. No i dziękuję moim klientom, że są ze mną, że mam dla kogo pisać 11 książkę. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.